Hej, cześć, siemano, z tej strony Lechu i dzisiaj zagram sobie w Lola. Yy, pff, tak, yy, przepraszam was, że nie było filmików przez trzy dni. Tak, to chyba trzy dni są, albo nawet cztery, nie wiem. Ale postaram się nadrobić te zaległości i wrzucać nieco częściej, w miarę, yy, jeśli będę miał czas. Dobra, przejdźmy do szczegółów. Z nami gra Ashe, Caitlyn, Teemo, Syndra i... No to nie pamiętam. Syndra, Caitlyn, Ashe, Teemo i ja gram dzisiaj Nasusem. Moja całkowicie nowa postać. I tak, i pójdę za poradą jednego e, ziomka, za co mu bardzo dziękuję, że... What? Za co mu bardzo dziękuję, że mi to napisał, że lepiej jest słychać ym, Lola niż mój mikrofon, więc podgłośnimy sobie dźwięki. I tak, będę się starał mówić, ym, co kupuję, na jaką postać. Znaczy, no, gra, wiecie, że gram Nasusem. Co będę się starał kupować, dlaczego i tym podobnie. Ym, jeszcze bardzo was przepraszam, że dzisiaj gram na boty, ale strasznie, strasznie długo wyszukiwało mi prawdziwych graczy na pięć na pięć, yy, więc zrezygnowałem i włączyłem boty. Mam nadzieję, że mi to wybaczycie. Tak, właśnie już się pochwaliłem, że będzie to na YouTubie. No to napiszmy, że... Bo w sumie nie wiem. Jutro lub dzisiaj. Tak, dzisiaj jest wtorek, więc spróbuję to wrzucić albo dzisiaj, albo w środę. Nasusem, tak, Nasusem się będę kierował pod tanka, czyli punkty zdrowia i punkty pancerza. Ja mam tak zawsze, że najpierw sobie zbieram na Egidę Legionu, później kupimy może naszyjnik i na końcu yy, o co gramy z jakimś youtuberem. Oj, niepotrzebnie się pochwaliłem.
Sorki, że źle napisałem. To pozdrawiam mamę. <laughs> No tak, Caitlyn, widzę, że pozdrawia mamę, także serdeczne pozdrowienia dla y, mamy Spray, Spriteora. I y, Szeryf Owca też <laughs> pozdrawia swoją mamę, także pozdrowienia dla mam. Ale w sumie to ja się nie mogę zajmować pisaniem, tylko ja muszę grać. Dobra. Tak, jeszcze miałem właśnie powiedzieć, że mm, pod Q mam atak, który nazywa się wysysające uderzenie. Jeśli to wysysające uderzenie, tak jakby będę K S-ował minionki. Tak, większość z was pewnie wie, co to znaczy K S-ować. O, co? To chyba K S był, więc przepraszam bardzo, jeśli skasowałem ci właśnie teraz. I wracam do umiejętności. Wysysające uderzenie. To jest coś takiego, że jak skasujemy nim minionka, to u-, tak jakby zestakuje nam się atak. Na przykład tu widzicie, mam jednostki zabite przy użyciu wysysającego uderzenia zwiększa się na stałe o jego obrażenia. Czyli, że... No znowu... Piszmy, że na razie, na razie tak, mam malutko subskrypcji, ale mam nadzieję, że to się wkrótce zmieni. I wracając, y, tak jakby te dziewięć punktów, jeśli włączę wysysające uderzenie, y, wło-, y, włączy mi się tak jakby do ataku, jeśli, y, kliknę. Także bardzo fajny atak, można nawet sobie do trzystu zestakować. Jeśli pójdziemy, y, tą postacią pod tanka, czyli zdrowie, to bardzo fajnie się może nią grać. Jak widzicie, na razie mam zestakowanych tak jakby dziewięć i próbuję dalej kasować. No, na razie dziewięć. Słabo mi to dość wychodzi, ale mam nadzieję, że będzie ok. Mm, tak, co jeszcze miałem mówić? Następny odcinek postaram się nagrać Volibearem. Tak, grałem nim. Miałem bardzo, bardzo dobre staty. I to jest super postać. Tylko bardzo droga, a jak, y, jeśli gracie w zwykłego Lola, nie w Lola P B E, to wiecie, że Volibear jest teraz darmowy. Także, y, tak, jeszcze raz powiem, może to mówiłem w którymś odcinku, zapraszam do y, z tego, zapraszania mnie po prostu do znajomych, nazywam się Xterminator, to może już wiecie.
I okej, zapraszajcie mnie, to będę częściej grał y, z wami w szczególności. I będzie mi to sprawiało większą przyjemność. Dobra, może zabijemy ziomka. W sumie te boty to słabe są, także jeśli nie będę miał, nie będę albo będę miał jakichś rewelacyjnych stat, to sorry, to są tylko boty. No i znowuż sam. Dlaczego sam? Może dlatego, że nikogo nie było na Skype'ie. Może dlatego, że chłopaków nie ma w domu. Nie wiem, co robią. Ale w sumie to tak na fajnie się nagrywa też samemu. Także mm, mi to w sumie nie robi różnicy, czy nagrywam z kimś, czy sam. Ale dobra. Zrobimy jeszcze tego minionka i widzę, że wieża nas uderzyła. Ale całe szczęście, że mało nam to zadało obrażeń. I tak, najpierw sobie kupimy tą Egidę Legionu. A później uzbieramy na coś lepszego, czyli nie wiem, Omen Raduima, on jest, pokażę wam go już. On jest tutaj, nie, nie w obrażeniach. Tutaj jest Omen Radu, Randuina, sorry. pięćset punktów pancerza, pięćset punktów zdrowia i siedemdziesiąt pancerza, ale myślę, że pierw sobie kupię lodowy młot, bo daje troszkę więcej zdrowia. Dobra, mam nadzieję, że ona mi tu teraz pomoże. Nie, nie pomogła mi. To troszkę głupio. No ale trudno. Ja też zawiniłem. Nieraz, fuck, uciekaj ziomuś. Uciekaj, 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 bo zginiesz, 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 fuck. Uciekaj, uciekaj, uciekaj. Kurde, nie wiem, nie wiem, czy napiszcie w komentarzach, czy to była moja wina. Jeśli oczywiście możecie. Mm, czy to była moja wina, czy jej, że się, nie wiem, jakoś wypchała. Ale dobra. No i teraz mam już, jak widzicie, dwadzieścia cztery ustako-, zestakowanych. Nie wiem, to się chyba tak mówi. I to, czyli że zadaję tak jakby do tych siedemdziesięciu sześciu, co tu mam, ataku, to mi dodaje te dwadzieścia, teraz siedem. Czyli że zadaję teraz obrażenia, jeśli włączę ten atak, łączne sto. Tak, sto jakieś. Czy coś takiego. No i na razie mam trzydzieści. Jest to nawet dobry wynik, bo jak zaczynałem nim grać, fajnie mam ultimate'a. On ma bardzo silne ultimate'a, jeśli, pod, jeśli jesteśmy już tankiem. Tak jakby dobra, zabijmy sobie go. Nie, nie mam bucików, to chyba nie dam rady, bo on jeszcze mnie spowalnia, używa swoich mocy, także nie wiem, on ma buciki, Shen nie ma i Trundle, on też nie ma niby. Pierwszy raz gram Syndrome. To ja upiszę, że ja już gram chyba cztery razy Nasusem. O, Nasusem, tak.
Co tu? O kogo ona goni? Nie wiem. Trudno. Dobra. Mm, jeszcze a propos... Mm, kurczę. Piszcie, y, napiszcie w komentarzu, y, tam pod spodem, tak, y, czy chcielibyście może serię z Minecrafta, jakąś taką czysty survival, który gram sam, albo na multiplayer z jakimś kolegą. I czy chcielibyście karierę FIFA trzynaście, bo postaram się za chwilkę, jak skończę już to nagranie, nagrać również luźny jakiś meczyk w FIFA. Mam nadzieję, że, że, ta, że ten ziomuś ucieknie. Chociaż w sumie zabijmy go do końca. Dobra, ale... Aj, cwaniak. Kurczę. Mnie wieża uderzyła. Dobra, skajsujmy sobie jeszcze tych minionków trochę. Żeby mieć jak najwięcej ustakowanych, bo mówię wam, w późniejszym etapie gry, jeśli mamy już full H P, to bardzo, bardzo przydają się te ustakowane. Bardzo. Dobra, Trundle idzie, to może zaatakujemy wtedy we dwóch. Dobra, trudno. I następnym razem już obiecuję, że raczej zagram na ludzi, a nie na boty. I zagram chyba Volibearem. Mam nadzieję, że wykaże się tak, jak gram sobie normalnie. Bo miałem bardzo dobre staty. dwadzieścia dziewięć zabójstw, dwa zgony i osiemnaście asyst. Nie wierzę w to. No bo w sumie to były boty, jeśli by nie, nie patrzeć. Ale ja się bardzo cieszę, bo ja dopiero w sumie nie jestem jakimś takim mistrzem Lola, nie gram zbyt długo. Yy, więc ja, ja się cieszę, jak mam te dziesięć zabójstw, mało zgonów, to jest dla mnie bardzo dobrze. I jak na razie widzicie, mam pięćdziesiąt ustakowanych y, obrażeń, czyli zadajemy łącznie około stu trzydziestu y, obrażeń z tym atakiem. Teraz ucieknijmy sobie może troszkę. O, to ja sobie zaraz może pójdę do bazy i kupimy sobie lodowy młot, a nie y, Egidę Legionu, bo mam już w sumie bardzo dużo y, kasy i mógłbym sobie od razu kupić coś lepszego niż taka Egida. Bo jakby nie patrzeć, lodowy młot daje dwa razy więcej niż ta Egida. <clears throat> Na razie mam czterdzieści zabi- zabitych stworów, więc nawet dobrze. czterdzieści dwa już.
<clears throat> I w sumie to jest y, tak, Nasus chyba, chyba, bo od kolegi słyszałem, powinien grać na solo top, ale że ja sobie nie radzę na solo topie, to ja gram z kimś, bo już ci tacy zaawansowani to oni grają Nasusem, tak żeby sobie wbić jak najwięcej ustakowanych tych uderzeń raczej. No ale ja dopiero zaczynam, no w sumie mam już trzynasty poziom, także nie taki słaby, ale zaczynam grać, nie znam jeszcze wszystkich y, taktyk, różnie to się nazywa chyba. Y, aha, jeszcze miałbym do was jedno y, bardzo ważne pytanie. Kogo mam y, kupić? Y, czy kto jest lepszy? Tak, tak może powiem. Czy Teemo, on jest za tysiąc trzysta pięćdziesiąt, czy Amumu, on jest też za tysiąc trzysta pięćdziesiąt, ale chciałbym wiedzieć, kto jest lepszy. Ym, żeby sobie go kupić, żeby nim nagrać odcinek. O, Shen mnie widzę już bije, ale... O, mam ultimate'a, no to użyjmy sobie go. Tylko kurczę, nie mam już many więcej, fuck. No, no to teraz właśnie widzicie, że całkowicie, totalnie zrąbałem ultimate'a. Bo mm, nikogo tym nie zabiłem, chociaż, choć nie. Kurde, szeryf owca zginął. A ja nie pomogłem. No i właśnie to jest moje lamienie. Y, Właśnie teraz zużyłem ultimate'a tak naprawdę, że tak powiem, po gówno. Mm, Bo nie, nie miałem many, a żeby zaatakować tym wysysającym uderzeniem, to by to zadało dwa razy większy damage niż zadałem normalnym atakiem. To może pobijmy sobie tego minionka. O. I teraz mamy osiemdziesiąt siedem yy, tego, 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 tego mm, ustakowanego. I w dwudziestej minucie najlepiej gdybym miał około dwustu albo około stu pięćdziesięciu ustakowanego, to by było wtedy y, gites, by było fajnie, by wtedy był koksu, wszystko. Dobra, może sobie zabiję te... Zabiję, co ja gadam. Tą wieżę sobie rozwalmy. O, ale ja mam już dwa tysiące dziewięćset, to ja już nawet nie potrzebuję. Nie, potrzebuję jednak. O, bot miss. No to akurat fajnie, że się cofam. Co to jest jeszcze? pięćdziesiąt punktów zdrowia. Nie, to mi raczej, raczej, przepraszam. Myślę, że nie. Chociaż... Kupię sobie, tak, przepraszam, ale miałem sobie kupić lodowy młot, bo daje siedemset punktów zdrowia, ale jednak zapomniałem o tym itemie. On daje aż tysiąc. Także myślę, że to się bardziej opłacało. Nakupię sobie trzy potki.
I teraz następną rzeczą to będą budki, jakieś lepsze. I dalej będę leciał pod zdrowie. O, i właśnie nie wiem, czy wy też tak macie, ale jeśli otw-, otworzę w taki sposób, jak teraz widzieliście, to mi się tak jakby bagują zbroje. Mam ją jedną, dodaje mi tylko tysiąc, ale jak widzicie, klikam teraz i nic się nie dzieje. A tą mogę sobie ruszać. Także tak jakby to jest tylko taki obra... I tak jakby nie wiem, czy to mi zajmuje miejsce w ekwipunku. Ale dobra. Dobra, skajsujmy sobie jakiegoś jeszcze minionka. Ale nie w taki sposób z tym moim atakiem. O, właśnie, w ten sposób. Mam już dziewięćdziesiąt sześć, całkiem sporo, przyznam. Dobra, mamy nowy poziom, to ulepszę sobie Q. I po Q będę ulepszał uwiąd, bo to, yy, przeczytam. Nasus postarza wybranego bohatera przez pięć sekund, początkowo zmniejszając jego prędkość ruchu o trzydzieści pięć procent, a w trakcie trwania efektu zwiększając moc spowolnienia do pięćdziesięciu dziewięciu procent. Więc to jest naprawdę dobry atak, jeśli uciekamy. Może sobie podgłośnię jeszcze troszkę muzykę, żebyście słyszeli lepiej. Jeśli słyszycie ją cicho, no powiedzcie coś tam, tam, o. Myślę, że podgłośnie s-, o, myślę, że teraz będzie idealnie i że mnie równie idealnie słychać. Dobra, dobra, Miss Fortune. Może jakoś ją spowolnił. E, tak, i jak ona będzie... Teraz chyba włączę. Tak, włączam ultimate'a i lecę na nią. Aj, to był chyba K S, ale pisałem, że nie ma co się awanturować o K S-y, także... Nic się nie stało, przecież to są tylko boty, to jest tylko gra. Ultimate za sto sekund się odnowi, także to było w miarę okej. Mam jedną asystę, asysty też się liczą, także... Kurczę, nie spowolniłem go. A jeśli bym go spowolnił, to już by go zabili. Ale golemy sobie. Nie wiem, jak się to nazywa, bo słyszałem, yy, jeśli oglądałem odcinki yy, u innych youtuberów, że to się nazywa Blue, ale nie wiem. Nie wiem dokładnie, szczerze mówiąc. Ale ubijmy sobie, to nam zawsze doda troszkę golda. I zabijmy sobie Ryza. Ale ta pułapka mnie denerwuje. Fuck. Może się wycofam. O, zgodziła ją. Tylko w jaki sposób? Nie wiem. Szczerze nie wiem. Może weźmy sobie jedną potkę na H P i idźmy od tyłu do tego, tego. Jakoś się nazywał. Niech sobie przypomnę.
<coughs> Przepraszam. Trundle, tak. Do Trundla. Trundela. Dobra, wziąłem sobie potkę, jak mogliście zauważyć. Ja mu nic nie zadawałem H P, serio? To ja uciekam. Żebym tylko nie zginął. Mam nadzieję, że nie, nie zginę w tym odcinku ani razu. Że uda mi się jakiś rekord pobić. Bo jeden, jedyny mój rekord to było, że nie miałem, ze-, miałem zero zgonów w trakcie gry, z czego bardzo się cieszę. I to nie były <laughs> tym razem boty, także git malinka. No i mamy już sto dwadzieścia dziewięć i na początku mówiłem, że bardzo dobrze było, gdybym miał uzbierane ponad sto pięćdziesiąt, w dwudziestej minucie nawet dwieście. No na razie zmierzamy w dobrą stronę, bo mamy sto trzydzieści pięć. Yy, tak, słyszałem, yy, że można zestakować nawet do trzystu i to jest wtedy naprawdę potężny damage. Ale ja mam na razie sto czterdzieści, co też jest dobre. Jeszcze mamy dwie minutki do, do dwudziestu minut. Nie wiem, nie wiem, co ja teraz powiedziałem. Rice. Kurczę, jakbym miał yy, potki na manę albo many, trochę to bym go zabił teraz. Ale dobra, pójdźmy w krzaki. Mamy tysiąc siedemset, to jest bardzo, bardzo dużo. I może kupmy sobie jeszcze coś. Yy, czarny tasak, omen, lodowy młot. Zacznijmy zbierać. trzysta. O, jeszcze mi starczy na budki. Super. Kurczę, chce mi się kichać. Przepraszam bardzo, ale musiałem. Dobra, tu jest, co to jest? Blue. Tak, to to się chyba, no dobrze mówiłem, to się nazywa blue. To dajmy, no tu jest bliżej, to tu pójdę do Syndry. To jest Syndra, tak. Moje, miałem, myślałem, że znowuż kolejny fail zaliczę. Znaczył pradawny golem. No idę, idę już, idę. Dobra, nawalamy najpierw te małe. Teraz sobie ustawmy to coś i nawalamy tego pradawnego golema, czyli blue, jak to się nazywa. I to trzysta damage'em już zadaje ten atak, także to jest bardzo dużo. No i zabiłem sobie go, siedemdziesiąt golda, bardzo fajnie, zawsze spoko. Jak chyba mówiłem, Teemo, tak, podobno jest bardzo dobry. Ale właśnie zadałem pytanie. Nasus, Nasus, tak, ja już gadam, bo bardzo lubię tą postać. Ale ja bym się chciał spytać Amumu czy Teemo? Bo Ti, y, Teemo, o ile Nasus jeszcze red. Dobra, już idę.
Starszy z jaszczurów. Ubijmy sobie go, bo wiecie, mamy ultimate'a. Spowolnię go. Nice. Udało mi się zabić wroga. A to na Trundla pójdę, bo większa szansa, że go ubiję. Kurczę, kurczę, kurczę. Dobra, spowolnię go. Tak, spowolniłem, spowolniłem. Dobrze. Seryjny zabójca. No jak widzicie, moje staty trzy zero trzy. Także bardzo, bardzo fajnie. Bardzo się cieszę. No i idę do starszego jaszczurów. Czy tam do Syndry, nie wiem. No w sumie to idę do Syndry i idę zabić jakiegoś jaszczura. Co ty na dragona chcesz iść? Dobra, jestem tank, idziemy. trzy tysiące H P, już mogę tankować. No to dobra, bijemy, bijemy. I jak na razie y, fajnie, bo zadaje mi to tylko sto obrażeń. Widzę, że jeszcze Derpy Estonian, czyli Ashe, przyłączyła się do nas, także bardzo miła pomoc. No więc super. I teraz spróbuję tak skasować tego smoka. Nie, nie udało mi się. Kto? Derpy Ashe, zabija smoka. Fa ładnie Ashe. tysiąc trzysta trzynaście, a mi ile trzeba? tysiąc osiemset. To wiecie, nie będę już kupował kilofa, chociaż... Chociaż wiecie, zabiję sobie tego młodego jaszczura i pradawnego golema. Zrobię sobie... A, to tu bot jest! O kurde, no to bijemy ich. Ashe. Tak? Tak, zabiłaś ją? Takaś cwana mis? To, cho- to chodź ze mną się bić. Idiotko. No co mnie Shen bijesz? No i właśnie to mnie wkurza, że Miss ma tyle H P. A w sumie to już mnie nic nie wkurza, jest spoko luz. Mam H P, mogę sobie tu pozwolić na takie wejście. Tylko Shen uciekł mi, kurde. Wieża mi troszkę wzięła obrażeń, ale ważne, że zabiłem tą Miss Fortune. Teraz cofamy i kupujemy lodowy młot, który mi się, myślę, bardzo opłaci. No i mara, mamy już trzy tysiące trzysta osiemdziesiąt H P i sto trzydzieści cztery ataku, czyli to nam daje około czterysta z tym mm, atakiem. Atakiem, ataku. Nie wiem. Chyba źle to powiedziałem, ale dobra. No myślę, że wygramy za niedługo, żeby ten odcineczek nie trwał zbyt długo, zbyt wiecznie. Wręcz. I zobaczę, pod co idzie Teemo. Teemo idzie pod moc umiejętności. Jakie ja mam staty? cztery zero cztery. Podobne do Teemo, bo Teemo ma z pięć zero pięć, czyli tak by o jedną więcej. Dobra, Shen idzie, to pomogę jak najbardziej Teemo. Midal. Okej, idę.
Teemo, proszę, nie zgiń. Razem z... Kurde, no a ja już tak blisko, za sześć sekund ultimate, ja wam tu zaraz pomogę, ja wam tu zatankuję, ziomki. No i, pa no i patrzcie, jaki ten Nasus jest potężny dzięki temu. Jeszcze z tym, no to jest ekstra, ale mi skajsowało ładnie, huhu. Ale to jest luźne. Mam, mam co chciałem. Dobra, dwa trupy, nice. Bardzo się cieszę. Shen, jeszcze Shen czeka, tak? Shen kozaczy do mojej Ashe, a ja kozaczę do niego. Szeryf owca, seryjny zabójca, fajnie, no to jeszcze Ryza spróbujemy przycisnąć. As, unicestwienie, nice Ashe. Dobry z ciebie gracz. Ile ty masz zabójstw? cztery dwa siedem. Staty takie jak na początkującego gracza, myślę. Ja mam nieco lepszy, bo mam sześć zero siedem. Ale czemu nie? Dobra, tutaj idzie Leona, no to my ją sobie spowolnimy i zabijemy. Super. Ekstra mi się gra. Tak, w ogóle fajnie się gra, jeśli masz fajnych członków w drużynie. Rozwolnijmy sobie tego zioma i zabijmy go. Super. No i właśnie to jest super, jak tankujesz, że wieże zadają mało H P, e, zadają mało obrażeń, spo, e, sorry. Chyba że... Weźcie, nie kończcie. <laughs> O, super, super się gra. No ale dobra, Omen Randuina, czarny tasak, coś za tysiąc pięćset. Na przykład sobie kupię, powiedzmy, królewski miecz. Wiem, że to chyba jest nierozsądne, ale wydaje mi się, że mam, mając trzy tysiące H P, mm, to, że mogę sobie pozwolić na jeden taki miecz, bo na razie nic mnie nie zabiło, to jest bardzo fajne. Dziewięć, popatrzmy sobie teraz na staty. siedem zabójstw, zero zgonów, osiem asyst i dziewięćdziesiąt pięć y, zabitych stworów. Dobra, tutaj ucieka Shen. To ja tu może podejdę do niego i go zabiję. Nie, ich jest w truch. W truch, Boże święty, co ja teraz powiedziałem. Help, pomóżcie mi, bo ja ich chcę tu zabić i mam ultasa. Także zaraz chyba ich tu rozgniotę jak mrówki. Dobra, zaczynamy klepę. Chodź tu, Trundle. Trundle, jak to się mówi, nie wiem. Kurde. No i nienawidzę, jak właśnie on mi ucieka. Ale czekajcie, czekajcie, zwolnię go sobie. Uwielbiam to. Uwielbiam ten moment. Jak ja go doganiam, on ma low H P, ja mam pełne. Ja jestem po prostu No to jest super uczucie, jak jesteś taki dobry. Fajnie asystę sobie nabiłem. No i wbijmy miss, bijmy miss. Za, mu, mu, muszę ją, mu, mu, mu. Zająkałem się, sorry. Zabiłem ją, tak, zabiłem ją. Ale to są boty, więc jakby nie patrzeć, to się w sumie nie liczy. Znaczy, mm, liczy się y, doświadczenie itp. Itd. Ale nie liczy się, no bo to są boty, a boty nie umieją grać. Boty są do nauki gry. Shen ginie. Dwa trupy, ładnie. Dobra, jeszcze sobie podejdźmy tu. Sflaszowałem, wiem. Nie, bo zginę tutaj. No i mogę już powiedzieć G G, wygraliśmy. I piszcie, tak, wygraliśmy, zwycięstwo. Piszcie, czy chcecie mm, więcej odcinków Nasusem, bo mi się bardzo, bardzo ta postać podoba. Nie zapomnijcie y, napisać, bardzo bym was prosił, y, Amumu czy Teemo. I ja wam bardzo, bardzo serdecznie dziękuję za ten odcinek. Ja komentowałem jako Lechu. I żegnajcie, do następnego. Cześć.